GymBeam. Dobra energia dla każdego sportu.
Justyna Wojciechowska, ze mną Bagieta.
Witam serdecznie. Witam serdecznie.
Widziałam, że tutaj uroniłeś łzę. Na pewno jest to dla ciebie ciężkie. Jak, jak w ogóle się czujesz?
Wiesz co, puściłem emocje z całego tygodnia. Eee, nie poradziłem sobie tak z kapelą, jak chciałem. Wypompował mnie z całego tlenu, z całej e, energii. Chyba czas jest e, rzucenia fajge, fajek, ale to będzie bardzo ciężki okres, żeby to rzucić, eee, bo lubię palić. Nie wiem, jak to wyjdzie. No cóż, no generalnie e, za bardzo zlekceważyłem kapelę. E, myślałem, że on jest na pierwszą rundę. E, skupiłem się za bardzo na drugiej e, walce. E, może nie dla mnie jest dwie walki e, na jednej gali. Na przykład Olejnik miał o wiele więcej. E,
Ej, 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 panie, panie kochany. <laughs> To ty wszedłeś w kadr, przepraszam. Dobrze, kontynuuj tak.
I generalnie e,
Dajcie się skupić, prawda, Bagietka?
nie wiem, na czym stanąłem, bo mi przerwali.
Y, mówiłeś o, o właśnie o tym, że nie do końca y, sobie poradziłeś właśnie z, z emocjami, tak?
No nie, no w, za dużo perypetii e, w całym tygodniu. E,
Było, z, przypomnijmy, że zmarł ci niedawno wujek, więc też na pewno to y, miało wpływ.
no próbowałem być twardy, próbowałem pokazać charakter. Nie wiem, no nie mi to oceniać. E, od tego są widzowie do oceniania, czy coś pokazałem. Starałem się, zlekceważyłem za bardzo kapelę e, i sądzę, że e, za bardzo skupiłem się na drugiej walce. E, tego się obawiałem, że za bardzo będę się skupiał e, walki. Kurde, tak krzyczą, nawet nie, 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 nie słyszę własnych myśli.
Tak. E, tutaj na backstage'u Jaś Kapela krzyczał, e, przegrałeś. Ruszyło cię to?
Jak przegrałem, to nie mi od, sądza, od sądu tego e, sędziowie. Pierwsza runda była e, dla mnie, e, druga runda powiedzmy e, pół na pół, czy nawet e, więcej dla mnie i trzecia runda e, dla e, kapeli. E, to było jednogłośnie, więc e, w trzeciej, trzeciej rundzie e, nie leżałem bezczynnie, tylko uderzałem, robiłem jakieś ruchy, e, starałem się, e, nie leżałem bezczynnie, e, obijałem go, więc e, sądzę, że coś tam pokazałem.
Przepraszam, bo troszkę jest za głośno, chłopcy.
Nie, prosimy tutaj o spokój, bo my... Bagietka nie może zebrać myśli. Bagietka nie...
Kurwa mać, dajcie trochę luz.
Daj tagatać.
Chłopak.
Dajcie trochę ciszej. Kurwa, własnych myśli nie słyszę. Kurwa. Za przeproszeniem. Nie dosyć, że tyle emocji, to jeszcze, kurde, muszę tego.
Zabrać mi się tej sprawy.
No po prostu... E,
Nie, właśnie było o tym, że Jaś Kapela krzyczał, przegrałeś tutaj na backstage'u. I ty właśnie się odniosłeś do tego, że decyzja sędziów taka jest, a nie inna, tak?
ale no, dużo osób będzie mi teraz pi... Dużo osób będzie, hejterzy będą pisać, że przegrałem, że to... No, powiem tak, sędziowie mają jakieś kompetencje na decydowanie, kto wygrał, kto co zrobił. Ja też w pierwszej rundzie, w trzeciej rundzie dałem jakieś ciosy. On dopiero po chwili mnie e, obalił. Dałem jakieś ciosy, były jakieś punkty, e, więc e, to była jednogłośna decyzja. To nie była jakaś e, niepełna de- decyzja. E, jedynie co przegrałem w tej walce, to mentalnie, że nie pokazałem tego, co chciałem. Po prostu e, nie dla mnie po prostu dwie walki jednego wieczoru.
Wiem, że podaliście sobie z Natanem ręce. Spodziewałeś się tego, że to tak wyjdzie?
Słuchaj, e, patrząc nie patrząc, Natan nie zna mnie, ja też nie znam Natana. Coś tam, ja tylko miałem problem do tego, że e, on zrobił taką szopkę na, na Klaudzie, e, a nie inną. E, ja też szedłem do tej walki, e, to była szybka piłka, no. Ja nawet nie mogłem go poznać. Próbowałem coś do niego zadymić. E, ja typowo chciałem Kapelę rozwalić, zakończyć e, te perypetie sądowe, bo to walka była e, z ugody i po prostu już nie chcę mu dawać żadnej atencji.
Czyli temat z, z Jasiem Kapelą jest zakończony. A co w takim razie z Natanem? Chcesz rewanż?
E, powiem tak, że z Natanem z, z chęcią e, zmierzę jeszcze raz e, rękawice.
Chcesz zrobić rewanż?
E, coś go tam trafiłem, rozmawiałem z nim, mówi, że trafiłem, poczuł trochę ciosy, tylko po prostu ja nie miałem typowo tlenu. Ja już tam nie miałem... Ja też muszę uporządkować też sprawy zdrowotne. E, też jeszcze mam e, blachę w nodze. E, jestem za wolny, muszę popracować bardziej, więcej e, ruchliwości e, i tyle, no. No nie mi oceniać, no to muszą widzowie stwierdzić, czy ja wygrałem, czy nie, czy pokazałem charakter. Sądzę, że w pierwszej walce Wygrałem, ale nie, a nie tak efektywnie, jakby to chcieli widzowie i tak jak ja bym to chciał.
E, Słyszałeś, że Soroko nie wyszedł do walki?
Tak, słyszałem. I też jeszcze bym musiał może trenera po, poprosić o zdegradowanie, bo to, co ja pokazałem, to chyba nie zasługuje na niebieski pas. Może bardziej to mnie zmotywuje do działania i do po prostu y, większego po prostu pracy, żeby po prostu y, odzyskać ten pas i, i nie tylko.
Czyli nie poddajesz się, idziesz dalej? Kto następny, jeśli nie Natan Marcoń?
Tak, teraz nie wiem, na razie chcę się skupić, chwilę odpocząć i typowo chcę iść teraz w siłkę, e, wzmocnić siłę, wyciągnąć blachę z nogi, e, uruchomić e, nogę na sto procent, bo ja nie mogę zrobić przysiadu pełnego z, z nogą i po prostu e, uporządkować to wszystko, uporządkować głowę, e, wzmocnić się siłowo i ruchowo. I może spróbować w końcu rzucić te fajki. Może przez to, może w końcu kurwa mać, e, zmotywuje się do działania, żeby kurwa jebnąć ten jebany syf fajki. Może to mi było potrzebne.
Trzymamy kciuki w takim razie. E, czy pracujesz jeszcze na budowie?
Nie, nie pracuję, nie da się tego połączyć. Treningi, YouTube, e, raczej Twitch. Ja teraz chcę też e, więcej TikToków wstawiać, e, YouTube. E, chcę też e, trochę e, wrócić, bo te wyświetlenia mi spadają.
A dlaczego tak się dzieje?
Zaniedbanie, no zaniedbałem to wszystko, nie? Lenistwo to, tego, no muszę popracować nad, sie, nad sobą e, i nie wiem, no może trochę przerwy, e, uporządkować, wzmocnić się i, i tego. No ja też nie jestem jakimś McGregorem czy Arnoldem Schwarzeneggerem. Dużo ludzi myśli, że, że ja jestem jakimś zabijaką. Ja jestem zwykłym budowlancem, który próbuje coś działać w oktagonie, bo po prostu dałem, dostałem szansę, a ja po prostu jestem zwykłym budowlancem, który nie umiał się bić, kurwa. Zobaczcie to, co ja robię teraz w oktagonie. Ja kiedyś w ogóle nie potrafiłem się bić. Zrozumcie to, że to jest dla mnie wielki wysiłek, wielkie nerwy.
Dokładnie. A oddajesz całe serce, prawda, w oktagonie.
Staram się oddać jak najwięcej, żeby ludzie byli zadowoleni, bo ja to, widzowie, bez was by nie było mnie tutaj, nie byłoby mnie tutaj. Szargają mnie emocje, No i tyle.
A jakie masz właśnie komentarze od swoich znajomych, e, nie wiem, rodziny?
Nie wiem, jeszcze nie czytałem, jeszcze nie miałem e, możliwości sprawdzić na...
A sędzia, e, nie sędzia, przepraszam, tylko e, twój narożnik, e, jak zareagował i jakie były ich pierwsze słowa?
No trener mówi, że no e, na przykład po walce nie myśl już o tej walce, bo ja faktycznie trochę się podłamałem tą walką e, z Kapelą, bo myślałem, że że kurwa jak tak mi kiepsko kurde z tym zjebem poszło, no to z Natanem nie dam rady. Mi się wydaje, że też trochę głowa nie zagrała na Natana, e, wysiłek, no i tyle. No nie miałem tej takiej euforii. No jak już po, powiem, zlekceważyłem pierwszą walkę, e, poszła nie tak jak chciałem. No i po prostu trzeba usiąść, poprawić e, bardziej ten, otworzyć się, pracować więcej i tyle.
E, Pan Jacek Murański teraz walczył z, z Pawłem Jóźwiakiem. E, Pan Jacek Murański wygrał. Spodziewałeś się takiej właśnie, e, takiego werdyktu?
Wiesz co, ja się nie spodziewałem, ja nie kalkulowałem żadnych walk, ja miałem za dużo perypetii w tym tygodniu. E, dwie walki, e, widzowie też zrozumcie, że to dla mnie też jest jakiś wysiłek. E, no i tyle.
W takim razie co po walce? Odpoczywasz?
No trochę, trochę się zregenerować, e, wyciągnąć e, z lekarzem, dogadać się i wyciągnąć tą blachę e, z nogi, e, uruchomić tą nogę na sto procent u rehabilitanta i siłownia, i siłownia i...
Jakie plany? Ale Bagietka, pytam teraz, co będziesz robił.
Dzisiaj? No nie wiem, jeszcze przemyślę, e, zobaczę, może pojadę na e, jakiś after albo po prostu pojadę odpocząć i tyle. Po prostu nie, za dużo emocji przez cały tydzień.
Dobra, dziękuję ci, Bagietka, za wywiad.
Dziękuję bardzo.
Gratuluję za chociaż jedną walkę wygraną.
Dziękuję.
Dzięki.